Cześć! Chcę dzisiaj porozmawiać z Tobą o bardzo ważnej sprawie, bardzo ważnym temacie, jakim jest mówienie kocham Cię dziecku, kiedy dorasta, kiedy jest małe. I być może dlaczego, dlaczego Ty nigdy nie usłyszałeś tego słowa. Dlaczego Twoi rodzice, kiedy byłeś mały, kiedy najbardziej potrzebowałeś tej, tych słowa miłości, tych słowa czułości, po prostu ich nie było. Dlaczego, yy, dlaczego tego nie usłyszałeś? Być może w twoim, w twojej rodzinie pojawiło się następne pokolenie, czyli twoi rodzice zostali już dziadkami i obserwujesz coś takiego, że oni w stosunku do swoich wnuczków nie mają problemu z tym słowem. Wręcz, wręcz odwrotnie. Przytulają swoje wnuczki, mówią im, że je kochają. I w tobie może to rodzić taki, taki pewien rodzaj zdziwienia, tak? Dlaczego, dlaczego tak jest? Mam nadzieję, że tym nagraniem odpowiem Ci na te pytania, a co najważniejsze, to nagranie powoli ci, pozwoli Ci zrozumieć, dlaczego kiedy byłeś mały, twoi rodzice po prostu nie mówili Ci tego słowa. Jednym z takich głównych powodów, które, dlaczego tak było, jest to, jak wychowywali byli twoi rodzice. Czyli czy oni dostali miłość od twoich dziadków, czy w ich domu, kiedy oni byli mali, dostali tą akceptację, dostali tą miłość. Bo nie wiem, czy wiesz, ale pewnie twoi rodzice, jeżeli jesteś w podobnym wieku jak ja, wychowywali się w czasach P R L u. To nie były dobre czasy dla dzieci. To były ostre kary cielesne. Dzieci były nawet bite w szkole. Może słyszałeś o wykręcaniu uszu albo bicie drewnianym piórnikiem po łapach. To tylko przykłady. Jeżeli dzie- dziecko wracało do szko- do domu i dowiedziało się, że, że jakieś tam były problemy w szkole, to dostawało też od rodzica i dla małych dzieci były zarezerwowane klapsy, natomiast dla dużych było bicie pasem. I tak, tak po prostu było. Dzieci były traktowane bardzo źle. Więc twoi rodzice być może nie doświadczyli miłości w swojej rodzinie.
Tutaj warto poruszyć temat tak zwanych schematów pokoleniowych, bo pewne rzeczy ciągną się w naszych rodzinach od samych pokoleń. Może posłużę się tutaj takim roboczym rysunkiem, mam nadzieję, że Ci on trochę pomoże. Spójrz na to. To jesteś Ty, to są Twoi rodzice, to są Twoje dziadkowie. I te schematy pokoleniowe, mówimy tutaj w tym nagraniu o przekazywaniu miłości, o przekazywaniu uczuć, mówieniu kocham Cię. Powielają się przez całej rodzinę, ale to nie tylko dotyczy tego słowa, to są pewnie słowa, które przekazuje się z pokolenia na pokolenie, to są, to w ogóle jest stosunek do dzieci. To jest odrębny temat. Skupmy się na, na miłości, skupmy się na mówieniu kocham Cię. I to od Ciebie zależy, czy tą linię y, przetniesz i, i dzisiaj y, po, będziesz postępować inaczej, czy będziesz podążał za tymi strzałkami. Innymi słowy, jak działają jeszcze schematy pokoleniowe? Y, być może twoi rodzice y, powiedzieli: nie, ja nigdy nie uderzę swojego dziecka, bo oni sami byli bici. Czyli możemy schemat pokoleniowy pociągnąć dalej tak w stu procentach, albo możemy stanąć, że tak powiem, odwrotnie. Czyli może jesteś w takiej sytuacji, że nigdy nie dostałeś yy, klapsa, nie byłeś bity pasem, ale też nie usłyszałeś tego słowa kocham cię, no bo twoi rodzice powiedzieli, że ja nigdy nie będę bił swojego dziecka. Natomiast nie usłyszałeś też tego słowa. I skupmy się tutaj, bo jeśli chodzi o twoich dziadków, to w ogóle pamiętaj, że to jest pokolenie naznaczone wojną. Tutaj główna emocja, która się pojawia, to jest strach, to jest strach o własne życie. Więc tutaj też była tak zwana stosowana czarna pedagogika, czyli dzieciom w ogóle odbierano własną wolę. Tam były straszne kary cielesne. I teraz twoi rodzice, mówiąc wprost, nie znali nic innego, tak? Nie, nie dostali tej miłości, więc po prostu przekazali ci to, co mieli. A że można powiedzieć, że byli, były to osoby często wybrakowane emocjonalnie, e, więc nie potrafili przekazać ci tej miłości. Nie potrafili ci powiedzieć tego najważniejszego słowa. Kolejnym takim powodem, który należy tutaj wspomnieć, spójrz na to, w jakim wieku e, twoi rodzice zostawali rodzicami. E, Teraz ta średnia wieku, nie wiem czy wiesz, ale średnio Polka, która rodzi pierwsze dziecko, ma dwadzieścia siedem lat.
Wcześniej osiemnaście, maksymalnie do trzydziestki, można powiedzieć, rodziły się wszystkie dzieci. Czyli wcześniej były to rodziny wiele, bardziej wielodzietne. Więc tutaj mamy zupełnie inny poziom świadomości emocjonalnej, inteligencji emocjonalnej osoby, która ma osiemnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć lat, niż osoby teraz dwudziestosiedmioletniej, a y, najczęściej teraz y, rodzicami zostają os- osoby po trzydziestce, tak? trzydzieści pięć, ta średnia wieku y, rodzących kobiet cały czas idzie do góry. Więc zauważ na to, że ta inteligencja emocjonalna, ten, to przekazanie miłości, ta potrzeba mówienia kocham cię jest zupełnie na innym poziomie niż człowieka, który ma te dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć lat. I to też jest kolejny bardzo ważny powód, dlaczego być może tego nie usłyszałeś, dlaczego w twojej rodzinie się tych słów nie mówiło. Jest jeszcze coś takiego i musisz o tym wiedzieć, jak aleksytymia. To jest taki analfabetyzm emocjonalny. Osoby nie są świadome swoich emocji, nie, nie rozróżniają tych emocji, nie wiedzą, czy to są potrzeby fizjologiczne, czy to są emocje, nie rozumieją ich w ogóle i też no tak nie potrafią o tym mówić. Nie, tutaj terapia jest niezbędna, ale też trafienie do dobrego terapeuty, bo na terapii głównie pracuje się emocjami, więc jeżeli osoba sobie nie uświadamia emocji, więc bardzo trudna tu jest praca, tu bardziej terapia przez ciało. Proszę, doczytaj o tym, bo jeżeli no, widzisz, że, że twój rodzic w ogóle jest taki jakiś, no, no to się nazywa analfabetyzm emocjonalny, nie potrafi sobie, nie potrafi o tym mówić, nie radzi sobie z tym, jest pobudzony, nie wie dlaczego, jest niespokojny. Warto, warto zwrócić na to uwagę. Kolejną taką bardzo ważną sprawą, dlaczego być może twoi rodzice nie mówili ci kocham cię, jak byłeś mały, też jest poziom edukacji w tamtym czasie, kiedy, kiedy oni dorastali. Nie wiem, czy wiesz, ale w latach osiemdziesiąt cztery, w latach osiemdziesiąt, w latach osiemdziesiątych czterdzieści trzy procent społeczeństwa miało jedynie wykształcenie podstawowe. Więc tej inteligencji emocjonalnej, te, tych potrzeb uczymy się w tej swojej bliskiej rodzinie, czyli już wiesz, że tego być może nie było, ale też w swoim bliskim środowisku, czyli jeżeli no ta, to wykształcenie było na tym podstawowym poziomie, to To jakby też nie ma skąd brać, tak? Taka osoba nie ma skąd czerpać, no, też nie dokształca się, nie czyta literatury, nie ma internetu, pamiętaj, to też jest bardzo ważna rzecz, bo dzisiaj jeżeli chcesz o czymś poczytać, chcesz o czymś dowiedzieć, nawet chcesz jakieś szkolenie sobie zrobić, wpisujesz na YouTube'a, co to są emocje, jak sobie radzić z trudnymi emocjami i już wiesz. Wtedy, wtedy tego nie było. Dla statystyk, tak dla porównania, dzisiaj czterdzieści pięć procent ludzi kończy studia wyższe. Czy to, czy to jest duży wskaźnik? Jest to średnia europejska, więc jesteśmy w tej średniej europejskiej. Po co to nagranie? Po co ja Ci to wszystko mówię? Myślę, że dzisiaj, jeżeli już wiesz, dlaczego Twoi rodzice nie mogli Ci dać tego najważniejszego słowa, mam nadzieję, że doświadczysz tak zwanej ulgi, ulgi egzystencjonalnej. To jest trudne, to nie, to nie robi się od razu, to przychodzi z czasem. By, bo może cały czas gdzieś w tobie ten brak miłości, brak zaspokojenia takich podstawowych potrzeb, kiedy byłeś małym dzieckiem, pokutuje. Być może dzisiaj nie jesteś w stanie zbudować też trwałych relacji w swoim dorosłym życiu, bo gdzieś tam po prostu ten wewnętrzny, wewnętrzny ból, złość, gniew cały czas w tobie jest. I jak, jak się tego pozbyć? Czy w ogóle chcesz się tego pozbyć? Ja mam nadzieję, że tak. No, trzeba przejść przez tą ścieżkę, to znaczy daj sobie, pozwól sobie na zrozumienie. Porozmawiaj ze swoim rodzicem, pojedź do nich, zdobądź się na szczerą rozmowę. Zapytaj, jak mamo, tato, jak u ciebie było w domu? Czego ty doświadczyłeś, doświadczyłaś? To będą bardzo trudne rozmowy. Może niejednokrotnie poleją się łzy, ale pamiętaj, to będą dobre łzy. To będą łzy oczyszczenia. Każdy z nas tęskni za, za takimi szczerymi rozmowami, bo na co dzień rozmawiamy o pogodzie, rozmawiamy o zakupach, o pracy, natomiast, czyli płasko, rutyna, ale nie wchodzimy w głąb. Tylko rozmowy, które, które są, dotykają tych naszych najbardziej wrażliwych sfer, pozwolą je nam uzdrowić je. Więc zdobądź się na to. Jeżeli dzisiaj wiesz, e, dlaczego w tamtym czasie tak było, dlaczego nie dostawałeś tej miłości, mam nadzieję, że przez y, zrozumienie przyjdzie do ciebie akceptacja A z akceptacją uwolnienie, wybaczenie i naprawienie tych relacji rodzinnych, bo no, rodzina jest naszym fundamentem, to są nasze korzenie. Yy, więc yy, jeżeli zrobisz coś z tym nagraniem, będzie mi bardzo miło. Yy, jeżeli podobało Ci się to nagranie, jeżeli masz jakieś pytania do mnie w związku z czy schematami e, rodzinnymi, czy z emocjami w rodzinie, e, napisz, chętnie na nie odpowiem. Pozdrawiam Cię ciepło, życzę owocnych rozmów, życzę szczerych rozmów, bo, bo to jest najtrudniejsze. Może Ty i Twój rodzic już opakowaliście się w ten um, pancerz rutyny i nie chcecie go zdjąć, nie chcecie tam zapukać. Ale tak jak powiedziałam, każdy z nas tęskni do tych rozmów, więc może jeżeli dzisiaj już to wiesz, jeżeli wysłuchałeś tego nagrania do końca, to na Tobie ciąży ta odpowiedzialność, żeby zacząć tą rozmowę. Powodzenia. Ufam, że się uda. Trzymaj się ciepło.